Jesień już zawitała na dobre, liście przybrały piękny złoty kolor. Ja w tej chwili jestem w lesie i mam zamiar spędzić w nim noc pod takim oto dachem. O, już obóz rozbiłem i liczę, że noc będzie spokojna i bezdeszczowa. Noc minęła bardzo spokojnie, nic się nie działo, deszcz nie padał. Kawa już zaparzona. Jak do tej pory to zawsze zimowe poranki w lesie uważałem za, nie dość, że są piękne, to wrażenie na mnie robiły też spokojem, jaki panuje, oraz ciszą. Ale po tej nocy w lesie będę chyba musiał zmienić swoją prywatną klasyfikację, ponieważ to, co zastałem po przebudzeniu, no to zrobiło na mnie takie wrażenie, że ciężko aż to opisać. No po prostu magia. Kolory, ten spokój, cisza. Dzisiejszej nocy w ogóle nie zmarzłem. Śpiwór sprawdził się bardzo dobrze. Wieczór umiliła mi lektura książki Jak wyszliśmy na ludzi. Dlaczego potrzebujemy siebie nawzajem i co sprawia nam przyjemność, autorstwa Williama von Hippela. Autor porusza tu takie zagadnienia jak odległa przeszłość, wtedy kiedy jeszcze ludzie trudnili się łowiectwem i zbieractwem, wpływa na ich dzisiejsze zachowania, które niekiedy mogą się wydawać irracjonalne. Lektura tej książki pozwala zrozumieć niektóre zachowania ludzi. Uważam, że jest to naprawdę bardzo wartościowa pozycja.